Podpatrzyliśmy w telewizji polskiej, bardzo nam się spodobało. Jest to po prostu impreza w sam raz dla nas, dla Polskich Kwiatów, dlatego że my nie mamy swoich pomieszczeń, gdzie moglibyśmy jakieś występy robić, a tu możemy na ulicy się pokazać po prostu. W sumie niedługo, to jest relatywne. Podpisaliśmy umowę z Fundacją Orszak Trzech Króli, bo to my należymy teraz do nich, mi się wydaje dziesiątego października i wtedy zaczęły się przygotowania. W sumie było to niewiele czasu, <laughs> dlatego że grypa nas kładła po kolei i te próby były takie troszeczkę... Ale poszyliśmy bardzo dużo kostiumów, to już będzie na przyszły rok i na następne lata, także w przyszłym roku myślę, że będzie lżej. Występuje grupa młodzieżowa, występuje grupa dorosła, dzieci tylko są na feriach, szacuję trzydzieści osób. Jest do tego jeszcze Teatr Poezjada i przyjdzie druga grupa Marysieńka, która też będzie to, e, tam kibicować i tam parę rzeczy mają do odrobienia.
Wielkim Herodem, co silną ręką włada narodem. Nie się sprzeciwić, nic się nie waży.
Gdzie nowo jest narodzony? Król Izraela i król żydowski, Zbawiciel świata, Mesjasz, Syn Boski.
Dla nas no bardzo ważne, do tej pory to chodziliśmy na mszę do kościoła, na, na Trzech Króli. To jest taka dodatkowa impreza. No podpatrzyliśmy w Polsce i po prostu chcemy przenieść to tutaj. Dlaczego Polacy mają tylko w telewizji oglądać? Niech spróbują iść raz live w takim marszu z nami w orszaku. A dla Niemców, no cóż, tutaj są religie pomieszane i nie wszyscy znają to święto. Dzisiaj idą Sternsinger w niemieckim kościele również, także też coś się dzieje. Mam nadzieję, że w przyszłym roku nam się uda zintegrować parafię niemiecką i żeby do, i dołączą do nas.
Czemu gówniany? Mamo? Czemu gówniany? Das rot, czemu to rot?
To jest ta, faktycznie po raz pierwszy, chociaż bardzo udzielamy się dla Kościoła i, i taka idea przyszła z Polski, bo tutaj to jest raczej nieznane. I zobaczymy, jak będzie. Na razie mieliśmy bardzo dużo pracy, ale takiej przyjemnej pracy. Także um, cieszymy się, co z tego wyjdzie. Pracy było niesamowicie dużo, bo um, zastanawialiśmy się, jakichś gości zaprosić, kogo zaprosić. Trzeba było wszystkie sprawy urzędowe pozałatwiać, sprawy, o których nigdy nie mieliśmy pojęcia, zezwolenia, GEMA i takie różne inne rzeczy. I po prostu ludzi zachęcić, młodzież zachęcić, bo e, mamy w naszej grupie również młodzież e, i po prostu zachęcić je do tej polskiej tradycji i przekazać ją troszeczkę dalej.
E, tak naprawdę to po prostu zostałam przez nią zmuszona, ale spodobało mi się to i po prostu teraz tańczę z nimi. Podoba mi się po prostu taniec.
Ja przyszłam tutaj i robię tutaj z, dlatego, bo interesuję się tańcem, śpiewem i też w ogóle chcę rozwijać tą pasję. Bardzo dobrze mi się to podoba, ładnie tu jest wszystko i no chciałam też przyjść i z, odegrać rolę diabła też. Chciałam pozdrowić całą moją rodzinę Milczarczyków i Rygalskich, że ich, że ich też bardzo kocham i za niedługo ich odwiedzę jeszcze.
Ja bym po prostu chciała pozdrowić moją rodzinę, co prawdopodobnie teraz to oglądała. Jak gdzieś to jest. Pozdrawiam tak naprawdę moją starszą siostrę, Julka.
Do rajskiego chcesz ogrodu? Idź za gwiazdą, idź do przodu. A następne niech twym sercem Bóg kieruje.
Tak, moja mama jest Maryją, a mój tata jest Józef.
Dla tradycji, dla historii, dla, dla, dla siebie, tak jak coś nowe, tak? Coś nowe dla mnie. Lubię Ukraińcy. Я знаю, що цей рік був дуже важким для нашої країни і, на жаль, багато людей були вимушені переїхати і прожити, напевно, найважчі місяці їхнього життя. Але так само, як Христос народився і подарував таким чином надію людям, так само і ми повинні святкувати і не забувати, і бути вдячними за те, що ми маємо. І в цей, в це свято я просто хочу побажати вам всім добра, здоров'я і миру. І мир настане, ми в цьому впевнені, все буде гарно і ми переможемо.
Rzeźką kąpała Maryja, sama woda przypłynęła, alleluja, a w cóżeśką powiła Maryja.
Ich spiele heute Balthasar. Meine Aufgabe ist, das zu tun, was Balthasar getan hat. Er hat von Jesus ähm, Weihrauch mitgebracht, als Gabe, als Geschenk zu dem Kind Jesus. Es ist so, dass ich persönlich Missionar aus Afrika bin. Ich bin hier in Deutschland äh, als Missionar. Ich gehöre einem Orden, heißt Apostel Jesu. Dieser Orden wurde äh, neunzehnhundertachtundsechzig in Uganda, in meiner Heimatdiözese, gegründet. Und es ist auch toll hier in Wuppertal, dass es polnische Mission gibt und dass es so viele polnische Leute gibt, die an Gott glauben. So es ist für mich als Missionar eine äh, Bereicherung, mit, mit Menschen, die an Gott glauben, etwas zu tun. Wie jetzt dieses Spiel, aber es zeigt viel nach draußen über unseren Glauben. Es ist wichtig, ähm, wir machen es zum ersten Mal, aber ich habe auch den Leuten gesagt, dass sowas sollten wir auch zukünftig wiederholen. Ich habe ein paar Worte auf, Pol, auf Polnisch äh, gelernt, von Leuten auf jeden Fall, wie ähm, äh, Cześć oder äh, Dziękuję oder Dobranoc, so ein paar Worte, ja.
Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu.
No, przekazać dla Jezuska dary, którym będą kadzidło. Bardzo, bardzo i to jest po raz pierwszy i miejmy nadzieję, że to jest otwarcie i w przyszłym roku z większą jeszcze pompą to zorganizujemy. Ale większość, no tutaj mieszkający od lat, ja już też ponad prawie czterdzieści lat tu mieszkam, także, ale większość z polskiego pochodzenia, ale chcemy wciągnąć właśnie grupy też niemieckie, także w przyszłym roku myślę, że może uda nam się jakoś konie tutaj zorganizować i w większym zamach, tak jak to w Polsce robią, prawda, większą tradycją.
Dzisiaj odgrywam rolę króla europejskiego o imieniu Kacper. Jestem zadowolony, ponieważ tańczę w polskich kwiatach i organizujemy tutaj pierwszy orszak w tym roku i mamy nadzieję, że to będzie trwało i w następnym roku to się powtórzy. Jestem bardzo zadowolony, że tyle mamy widzów i że jesteśmy tak dobrze zorganizowani.
Że się tobie na ten świat, na ten świat przychodzić zachciało. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu.